Ja witam Państwa po króciutkiej przerwie. Tak jak zapowiadałam, ze mną jest niezwykły gość, Sylwia Emeya Angelisme, a właściwie Sylwia Jażdżewska, osoba jasnowidząca, egzorcysta. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jesteś nietypową osobą. Jak na ciebie ludzie reagują w ogóle?
Ci, którzy wiedzą, na początku z małym dystansem, gdzieś patrzą z boku, ale te osoby, które już mnie znają dłużej, no mam wrażenie, że są do mnie przyzwyczajone, czują się bezpiecznie.
Jak u ciebie to wyglądało na początku? Byłaś dzieckiem, kiedy zorientowałaś się, że jesteś, no, inna.
Miałam około 3 lat, to wiadomo, okres przedszkolny, do tego momentu dziecko jest w domu, wydaje mu się, że widzi wszystko to, co widzą wszyscy inni, a w przedszkolu się okazuje, że jednak nie, tak? Więc to było takie pierwsze moje zderzenie z rzeczywistością i społeczeństwem i dziećmi, które no, nie widziały aniołów. Ja jako dziecko bardziej widziałam anioły niż duchy. Duchy dopiero zaczęły się później.
Pamiętasz pierwszego anioła, jakiego zobaczyłaś? To był...
Tak, przedstawił się jako Archanioł Gabriel, drugi był Archanioł Michał, a trzeci zawsze stał z tyłu i nie chciał ze mną rozmawiać, po prostu stał.
I do tej pory jest ten, który jest...
Jest. Przedstawił mi się, jak miałam około 13-12 lat, Metatron.
Dlaczego nie chciał ci się wcześniej przedstawić?
Nie mam pojęcia.
Nie masz pojęcia.
Nie mam pojęcia. Po prostu stał z boku, zawsze miałam takie wrażenie, że taki najbardziej majestatyczny był.
Powiedz mi, kiedy powiedziałaś w ogóle mamie, komuś w swoim otoczeniu, że mamo, tato, nie wiem, ja widzę coś, czego inni nie widzą?
Jest. No miałam takie odczucie, że mówiłam o tym zawsze. Nawet jak rozmawiam z mamą, to mówiła, że miałam jakiegoś przyjaciela, przyjaciół, z którymi rozmawiałam. Czasami ciężko było mi skupić się na jedzeniu, bo mnie ktoś gilgotał, tak? To były właśnie anioły. Natomiast na początku rodzice traktują to jako niegroźną zabawę, tak? Dopiero później, jak miałam może 4-5 lat, mama mówi, no już chyba powinnaś wyrosnąć z tych swoich przyjaciół, tak? Masz koleżanki w przedszkolu, już nie musisz mieć takich niewidzialnych przyjaciół. No więc mówię, że no ale oni są, ja ich nie wymyślam, tak? Oni istnieją. No i zaczęły się dopiero rozmowy. Mama raczej nie była osobą, która akceptowała to, bardziej moja babcia.
No właśnie, bo twoja babcia też była jasnowidzącą osobą, tak?
Moja babcia była z czasu wojny medium, została do podziemi ściągnięta, pomagała ludziom. Miała ponoć taką energetykę, która pozwalała na to.
Teraz zajmujesz się też odprowadzaniem duchów.
Tak.
Kiedy to się zaczęło? Bo mówisz, że nie widziałaś na początku, widziałaś tylko anioły.
Nie. Tak. Duchy, no tak ciężko powiedzieć, 4, 5, 7 lat. Na pewno już w okresie szkolnym, tym wczesnoszkolnym widziałam więcej. Odprowadzać zaczęłam w wieku 14 lat, na początku z lęku, że ktoś tam stoi i się patrzy, a tak zawodowo czy bardziej świadomie zaczęłam to robić w wieku 19-20 lat.
Ale w wieku 14 lat wiedziałaś już, jak odprowadzić ducha?
Tak.
Czułaś to intuicyjnie, czy?
Intuicyjnie, bez żadnej nauki, po prostu otwierałam kanał, bądź uczyły mnie anioły, jakkolwiek to brzmi, <laughs> tak. To miałam takich swoich nauczycieli, którzy pomagali mi bardzo. Do tej pory często proszę Archanioła Michała o ochronę. Mam syna jasnowidzącego, 13-letniego również. Jego też nauczyłam rozmowy z Archaniołem Michałem i pomagają sobie wzajemnie.
Powiedz mi, twój syn ma 13 lat, on chwali się kolegom swoim darem, czy
Czasami tak. Rodzice, ja, jego tata akceptujemy, więc nie ma z tego powodu żadnych problemów, tak nie musi tego ukrywać. Natomiast miałam ciekawą sytuację ze starszym synem, który zawsze mówił, że mama jest wiedźmą. I w zerówce bodajże chodził...
mówił to z przekąsem, czy sprawiało ci to przykrość?
Nie, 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 raczej taką dumą, tak, bo mama widzi coś, to jest takie wyjątkowe. A w pierwszej klasie podstawówki bądź w zerówce chodził do prywatnej szkoły i wiadomo, tak było, że dzieci się chwaliły, mój tata to, a moja mama tamto. No i tak do Patryka mówią, no a co z tobą w ogóle, jak tam twoja mama? A moja mama jest wiedźmą i jak się nie przymkniecie, to weźmie was, zaczaruje w żaby. No i skończyłam oczywiście u dyrektorki, było zabawnie troszeczkę. Więc to tak, oni są bardzo otwarci.
Powiedz mi, taka najtrudniejsza sprawa, którą się zajmowałaś, jak to w ogóle wygląda? Ludzie przychodzą do ciebie, dzwonią, mówią: Sylwia, potrzebuję pomocy.
To zależy. Najczęściej jest tak, że ludzie trafiają do mnie poprzez innych ludzi. Ja się staram bynajmniej nie reklamować. Staram się nie nagłaśniać swojej osoby, tak? Chociaż czasami jest to trudne, bo to jednak się rozchodzi. Duchy to jest coś, co robię często, ale to nie jest takie wow, tak? To jest już takie naturalne. Natomiast jeśli chodzi o trudniejsze sprawy, to są zdecydowanie egzorcyzmy. To są takie sytuacje, kiedy ktoś ma nałożoną magię, urok. Jeśli przychodzi taka osoba, to pracujemy z nią około 2-3 tygodni, w zależności od natężenia. No, ostatnio taką mocną sprawę miałam w styczniu bieżącego roku. Przyjechała do mnie kobieta z Warszawy, praktycznie była z nami przez 3 tygodnie.
To było jedno z najcięższych. To było takie bardzo mocne obciążenie. Cały dom tak naprawdę to odczuł. Tam o szczegółach postaram się nie rozmawiać, ale było naprawdę bardzo ciężko.
Powiedz mi, były momenty, kiedy chciałaś się wycofać?
Niejednokrotnie. Niejednokrotnie chciałam być takim normalnym człowiekiem, który idzie do zwykłej pracy, robi takie zwykłe rzeczy. Jestem między innymi dietetykiem, więc to takie normalne, prawda? Uspołecznione. Natomiast nie jestem w stanie pracować tylko i wyłącznie jako ktoś gdzieś, taki zwykły, ponieważ zaraz mnie ciągną. Tak jak teraz rozpoczęłam pracę taką bardziej poukładaną, automatycznie posypały mi się zlecenia. Jakby ktoś mówił, to nie jest twoje, ty masz robić to, określoną rzecz.
Mówisz, że pracujesz też jako dietetyk. Przychodzi do ciebie klient, klientka i potrzebuje diety, a ty patrzysz na niego i widzisz, że jest inny problem. Mówisz mu o tym, czy starasz się...
Zdarzyło mi się dwa razy. Zdarzyło mi się dwa razy. Raz przyszła do mnie kobieta po chemioterapii. To tak jak najbardziej podpowiedziałam jej, co może zmienić, jak może wpłynąć na to, żeby nie było powrotów, doprowadzając ją zresztą do płaczu. Ale to tak często jest, że jak gdzieś się natrafi na taki guziczek, to osoby zaczynają płakać, to jest standard. Natomiast bardzo często się zdarza, że osoby, które przychodzą z różnych powodów, tak, do dietetyka, czy to są problemy metaboliczne, czy to po prostu dało się troszeczkę za dużo zjadło, czy to jest kwestia ciąży, czasami znajduje się inny powód, ja go widzę. To
Powiedz mi, częściej pracujesz z dorosłymi czy z dziećmi?
z dorosłymi zdecydowanie. Z dziećmi to jest bardzo rzadko. Dzieci to bardziej traktowałam jako oddanie czegoś od siebie, ponieważ jest to moja praca, pracując z dorosłymi zarabiam. A z dziećmi pracuję tak jakby dając coś od siebie, tak? Dzieląc się swoją obfitością. Często pracowałam z dziećmi chorymi na raka albo z dziećmi, które są po różnych obciążeniach. No i tak zwane 5 złotych. Pracowałam tak.
Sylwio, widzisz też aurę człowieka, tak?
Widzę, tak dokładnie.
Moglibyśmy zaprosić kogoś, żebyś nam powiedziała.
Jak najbardziej. Jak ktoś będzie otwarty.
Chciałabym...
<laughs>
Czy ktoś z Państwa miałby ochotę zobaczyć, jaką aurę ma? Usłyszeć to, jakie kolory dominują w jego aurze? Będzie ktoś odważny? Nie ma. No niestety, widzicie Państwo, to chyba nie do końca chcemy wiedzieć wszystko o sobie, prawda?
A często się tak zdarza.
Ja będę odważna.
Dobrze, już zaraz zobaczymy ciebie. Tylko ja już ci chyba mówiłam, wiesz?
No mówiłaś mi tak.
To już nie będzie to samo, to już nie będzie ciekawostka. Myślę, że może ktoś się jednak zgodzi na pokazanie. Zapraszamy pana.
Zapraszamy pana. Jest pan odważny, przyjdzie. Ja mogę na chwilę od ciebie mikrofon, ja tylko pana zapytam, jak się pan nazywa?
Dawid?
Panie Dawidzie, proszę niech pan stanie tutaj z boczku.
Dzień dobry, witam serdecznie. Przy okazji Emeja, witam.
Jest kolor niebieski, taki bardzo mocno, natomiast na dole emanuje troszeczkę czerwieni. Natomiast kolor urodzeniowy to jest niebieski.
Niebieska. A możemy omówić tą aurę?
Tak, możemy. Kolor niebieski...
Dziękujemy panu. Może pan posłuchać jeszcze chwilkę, tam na pewno będzie pan słyszał. Dziękujemy panu bardzo.
Kolor niebieski mówi o, to jest jakby kolor emanacji czakry gardła, tak? Więc to jest kolor, który pokazuje, że pan na przykład ma lekcję w tym życiu, żeby nauczyć się mówić o swoich pragnieniach, o tym, czego chce, ale również nauczyć się mówić nie. <laughs> To jest taka lekcja na to życie. Natomiast czerwień jest kolorem też siły, tak? Pokazuje, że no czasami mamy takie skłonności do zaborczości i stanowczości.
Czy pan jest zaborczy? Zdarza się panu? A ma pan problem z mówieniem o swoich emocjach, o sobie? Nie ma pan.
Czyli lekcja jest w takim razie przepracowywana właściwie.
Dobrze, dziękujemy panu bardzo.
Dziękujemy panu bardzo.
Powiedz mi, Sylwio, twoi znajomi przychodzą i mówią, słuchaj, mam taki i taki problem, powiedz mi, bo ty wiesz.
Tak, to się bardzo często zdarza. Najczęściej to są moi koledzy, którzy wysyłają mi zdjęcia dziewczyn. Powiedz mi, czy ta się nadaje. Tak?
Widzisz ze zdjęcia? Czy się nadaje?
Tak, widzę. Czyli ja potrzebuję albo żywego człowieka, albo zdjęcia, tak żeby oczy były skierowane do obiektywu, bez okularów, zwierząt i roślin wokół. I to mi w zupełności wystarcza.
Czemu bez roślin i zwierząt?
Bo to troszeczkę zaburza widzenie wtedy. To jest jednak jakby inna aura, inna osobowość wokół. To jest najczęściej. Koleżanki jak najbardziej chcą wiedzieć, albo żeby postawić im karty, robię to bardzo, bardzo rzadko. Dla nich jak najbardziej, a chyba najczęściej to mój mąż. Pyta mnie o różne rzeczy.
No chyba nie o dziewczyny.
Nie, no o dziewczyny dzięki Bogu nie, ale zobacz, co tam siedzi, albo zobacz, czy mamy coś zrobić, czy jeśli są jakieś plany, tak? To najczęściej. A przyjaciele z czasem tak już zminimalizowali. To prędzej osoby nowe, które są gdzieś po szkoleniach, poznają mnie, to one dzwonią, bo mam taką osobę, wiesz, ona to wszystko wie. No.
Powiedz mi, Sylwia, jak to wygląda? Jesteśmy teraz w centrum handlowym. Jest mnóstwo osób. Jak ich widzisz? Widzisz ich normalnie? Wyłączasz swój dar?
Staram się wyłączać w takich miejscach, ponieważ podłączając się do człowieka widzimy nie tylko te fajne rzeczy, ale czasami jest tak, że informacje przychodzą też o takich trudniejszych sytuacjach, tak? Czasami jest tak, że wracam do domu, nie doczyszczę się i wtedy mam jakieś emocje, które nie są do końca moje i to jest ciężkie, więc staram się odłączać. Mam wahadełko i ono powoduje, że się podłączam. To jest taki mój punkt start.
Ostatnio miałam tutaj w Galaxy właśnie spotkanie na pierwszym piętrze z kobietami w jednej z kafejek. To tam jak najbardziej pozwoliłyśmy sobie na otwarcie pełne i było dużo pytań. Było bardzo miło i sympatycznie. Będzie kolejne spotkanie 8, więc zapraszam cię.
Powiedz mi, można się tego wyłączania się nauczyłaś, musiałaś się uczyć, czy
Tak, musiałam się uczyć. To było dość długa nauka, bo człowiek jak jest otwarty, to po prostu zbiera wszystkie informacje z boku. Czasami po wyjściu z na przykład reala, tak? Człowiek ma taką głowę pełną bóli, bo każdy wchodzi i myśli o tym, że musi wydać dużo pieniędzy, każdy przemyśli cały swój dzień, ten ma problemy, ten co ma zrobić, tamta co też ma zrobić, więc tysiące, tysiące informacji, megabity. Więc wyłączać się uczyłam bardzo długo.
jeżeli chodzi o naukę, też pobierałaś, to nie jest tak, że wszystko robisz na wyczucie. Pobierałaś nauki.
Oczywiście, bo z czasem człowiek stara się po pierwsze zrozumieć, o co w ogóle z nim chodzi. Po drugie, czy jest normalny, tak? To jest chyba takie pytanie, które najczęściej sobie zadają osoby takie jak ja. Czy ze mną jest wszystko w porządku? Czy nie jestem schizofrenikiem, tak? Więc są lekarze, którymi się tam człowiek gdzieś przychodzi, bada i sprawdza, czy naprawdę jest tak, jak jest. Później zaczynamy szukać inaczej, czyli szukając takich ludzi jak my. Pytamy jedną, drugą, trzecią osobę, porównujemy dane. I to jest taki pierwszy krok. A później szkolenia. Oczywiście jest dużo osób, które są starsze, były starsze ode mnie, miały większą wiedzę, więc chodziłam na różne spotkania, uczyłam się u magów rosyjskich, w szczególności magii, jakby radzenia sobie, oczyszczania ludzi. Zajmuję się tylko tym, co dobre, bo to jest takie najczęściej pytanie, jak ktoś gdzieś dzwoni, później do mnie mówi: słuchaj, a postawisz mi klątwę albo wrócisz mi faceta, bo wziął i odszedł. <laughs> Więc nie, nie robię takich rzeczy, <laughs> tylko sprzątam, porządkuję.
Czyli proszą cię o klątwy.
Tak, to jest bardzo częste. Ludziom łatwiej jest prosić o taką formę zmiany, to też wynika z tego, że nie rozumieją, na jakich mechanizmach to się opiera, tak? Niż na przykład zmienić coś w swojej osobowości i ułożyć sobie życie, żeby być szczęśliwym.
Właśnie, czym są klątwy? Kto może rzucić klątwę?
Jest kilka rodzajów, tak? Są przekleństwa pospolite i tak naprawdę to może zrobić każdy z nas.
Może nie mówmy jak.
<laughs> Silne emocje, to są jakby słowa, które padają. Są uroki miłosne, je się przedstawia też przeróżnie i są klątwy, które są zwykle stawiane u szeptów bądź u magów, bądź u wiedźm, czarownic, takich bardziej negatywnych osób. Tak naprawdę jeśli się wejdzie w wujka Google, to jest tego naprawdę ogromnie dużo. Mam nadzieję, że ludzie będą coraz rzadziej takie rzeczy robić. Bardzo ważna informacja, że osoba, która zleca, nie tylko płaci gotówkę, ale tak naprawdę płaci swoim losem. Jeśli mamy dzieci, to nasze dzieci za to płacą. To jest co?
Dlaczego?
Dlatego, że to tak działa, tak? Nie można robić komuś krzywdy i wyjść całkowicie białym. A ponieważ dzieci są jakby naszym przedłużeniem, to one najczęściej biorą cały ciężar na siebie, często nieświadomie.
Też zajmujesz się egzorcyzmami. Powiedz mi, demony, demonologia, są też połączenia lucyferyczne, tak jak kiedyś mi mówiłaś.
Tak.
Jak to wygląda?
Każda magia, jeśli mówimy tu o klątwie, jest stawiana na strażnikach klątwy. To są takie byty stworzone z myślokształtów. Są myślokształtami z pewnym programem, tak, które są jakby postawione do życia, nazwijmy to w ten sposób. I one pilnują, żeby ten program, który jest w magii, się zrealizował. Tak? Natomiast połączenia lucyferyczne najczęściej są przy osobach, które zajmują się jakieś księgi satanistyczne, czytają, wywołują duchy, czasami trafią nie tam, co trzeba. Dużo młodych ludzi, którzy gdzieś wyszukują różne pisma, chcą być cool, tak? Więc czytają w różnych językach, łacina, nie łacina. No i takie podłączenia niestety się robią, mogą prowadzić nawet, <clears throat> przepraszam, do opętania, czy też do jakichś dziwnych emocji. I to są najcięższe rzeczy, tak?
Powiedz mi właśnie te lucyferyczne opętania. Dużo razy pracowałaś.
Kilka razy. To właśnie w styczniu teraz bieżącego roku miałam takie oczyszczanie.
Jak wygląda ta praca twoja?
Może zabrzmi to troszeczkę zabawnie, bo tak jak człowiek patrzy z zewnątrz. Po pierwsze miska z słoną wodą, tak, ponieważ to musi wszystko gdzieś schodzić. Nie jest tak jak na filmach, że ktoś lata, tak, po suficie i nie wiadomo, co z siebie wydziela. Osoba, która jest egzorcyzmowana, czuje się słabiej. Często jest tak, że czuje, że opuszcza ją siła, chce przestać, ma różne myśli, różne emocje. To jest bardzo częste. Trzeba pilnować tą osobę, by jednak kontynuowała, tak, żeby była. Staram się wtedy pracować z osobą tak, żeby też na poziomie świadomości się uwalniała od różnych rzeczy. Ta osoba konkretnie, która była, zajmowała się troszeczkę magicznymi rzeczami, troszeczkę narkotyków i innych rzeczy, więc myślę, że to poniekąd spowodowało u niej takie, a nie inne zmiany.
Ty to wiedziałaś od razu, że zajmowała się...
Tak, robiłyśmy konsultacje w Warszawie jeszcze, bo to była dziewczyna z Warszawy. I na konsultację jej podałam dokładnie, więc powiedziała, że tak jak najbardziej było tak, tak jak mówię. Dodała jeszcze kilka szczegółów. Na początku bardzo mało chciała mówić, więc to ja więcej mówiłam. A później oczywiście wszystko się jeszcze bardziej potwierdzało i pokazywało, co tam było.
Miałeś... Kiedyś opowiadałaś mi o tej jakiejś sytuacji, której chciałaś się wycofać, związanej z twoim synem 13-letnim.
Tak. Bo teraz wtedy to on był mniejszy dużo, jeszcze mieszkałam pod innym adresem. Pracowałam też z egzorcyzmami, ponieważ zawsze starałam się pracować tak po godzinie 23, 4, Po pierwsze dlatego, że dany człowiek śpi, więc troszeczkę mniej pracy, mniej szumu jest wokół, a po drugie moje dzieci również spały, były trochę w innym wieku.
Czyli wtedy łączyłaś się z tą osobą, nad którą pracowałaś.
Tak, dokładnie tak. No i pracowałam i nagle poczułam taki przewiew pod drzwiami, coś się zaczęło dziać. Więc otworzyłam pokój do dzieci i było otwarte okno, mój syn stał na parapecie z drugiej strony. Do tej pory o tym pamięta, tak? Okazało się, że śpi, więc lunatykował. Nie pamiętam, bo nawet starszy syn mnie zawołał wtedy. No i delikatnie go wyciągnęliśmy, ale od tamtej pory nie robiłam już egzorcyzmu w domu.
Powiedz mi, teraz zbliża się Halloween, amerykańskie święto, które przejęliśmy. Zbliża się święto zmarłych, dawne dziady. Czy to jest czas, kiedy jesteśmy bardziej narażeni na kontakt? Może nie narażeni, ale bardziej łatwiej nam złapać kontakt.
Tak, na pewno tak. Po pierwsze dlatego, że też te dusze są bardziej gotowe, tak? W szczególności te, które zmarły w tym roku. Tak? Bo dusze, które są powyżej 3-5 lat, to one już są daleko gdzieś i z nimi kontaktu nie mamy. Bardzo często narażone są osoby, które dopiero co straciły bliską osobę, ponieważ one są w tej swojej rozpaczy, one jeszcze są podczas przerabiania tego bólu, żalu po utracie. I bardzo często jest tak, że idą na cmentarz, rozpaczają i tak naprawdę podpina się do nich dusza niekoniecznie tej zmarłej osoby. Ja zawsze mówię osobom, które chodzą na cmentarz, aby wizualnie gdzieś otoczyły się taką kulą światła, zamknęły się w kokonie, a wychodząc z cmentarza zawsze porządnie otrzepały sobie nogi. Tak? Ponieważ taka magma, która jest w tamtych miejscach, mniej więcej tak jest do połowy łydek, czasami nawet do kolan.
Czyli otrzepujemy?
Trzeba porządnie otrzepać dokładnie nogi. Tak? Dzieciom zawsze mówimy, żeby potupały. Dzieci w ogóle małych takich do roku nie powinno się zabierać na cmentarze. W ogóle.
W ogóle, czyli spacer z wózkiem nie.
W ogóle. Zdecydowanie nie. To nie jest miejsce, ponieważ tam przychodzi dużo istot innych, tak? Nie duchów. Ponieważ my nie widzimy, większość z nas nie widzi, więc tak naprawdę nie wiesz, czym się zmaga, będąc tam. Często jest tak, że przychodzimy, boli nas kark, gdzieś brzuch, boli nas głowa. Takim fajnym rozwiązaniem jest wieczorem albo kąpiele w soli, takiej zwykłej kłodawce, wsypać sobie kilogram do wanny, a jeśli ktoś ma natrysk, to po prostu natrzeć ciało i spłukać. Tak zawsze się oczyści troszeczkę.
Jak ty często chodzisz na cmentarz?
Bardzo rzadko.
Dlaczego?
Po pierwsze widzę za dużo. Po drugie często się zdarza, że są tam dusze, które nie odeszły.
I one dużo gadają, <laughs> bardzo dużo. Często jest tak, że jest dużo myślokształtów tej rozpaczy również. Nie przepadam za cmentarzami, nigdy nie lubiłam chodzić, długo nie musiałam. Teraz akurat wspieram czasami mamę, chodząc na grób do taty, ale za każdym <laughs> razem jest to mocne doświadczenie.
Powiedz mi w takim razie, jeżeli już idziesz na ten cmentarz, co widzisz? Duchy cię zaczepiają?
Po pierwsze widzę, często się tak zdarza. Po pierwsze czuję tą magmę na dole, tak? Bo to jest takie lekko ciągnące się. Ja mam troszeczkę inną percepcję postrzegania. Często jest, że gdzieś za żywypłotami widać takie cienie. Tak? Jedne są jasne, wręcz mleczne, inne są ciemne. I to najczęściej. Czasami się zdarza, że zaczepiają, ale to taką naprawdę rzadkością, bo też zawsze obudowuję się, staram się mniej świecić w takich miejscach. Jak jestem w domu i rozmawiam czy pracuję, no to tych duchów zagląda więcej, tak? Z tego względu, że one wiedzą, że widzę i każdy mówi to ja, to ja, to ja, teraz ja chcę jeszcze tam iść dalej.
Powinniśmy się bać duchów?
Nie, bardziej żywych ludzi.
Ale powiedz mi, wszystkie duchy, które są, na przykład dajmy na to, jesteśmy w galaxy. Dużo duchów tutaj jest w tym momencie?
Mój przyjaciel kiedyś mówił, również jasnowidzący, jeśli chodzi o takie pytania, mówił, jeśli spluniesz, to na 3 trafisz. Czyli jest tego dość dużo.
Dość dużo.
<laughs> Dość dużo.
I one wszystkie są pozytywnie nastawione?
Duża część. Najwięcej dusz, które zostają, to są te, które nie odeszły w porę, ponieważ albo chciały zostać z bliskimi. Dużo jest też takich dusz, które gdzieś świadomie myślą, ach, nagrzeszyłem, nagrzeszyłam, Boże, jeszcze trafię do jakiegoś czyśćca do piekła, więc lepiej nie odejdę, zobaczymy, co się będzie działo. I później się okazuje, że już nie mogą iść dalej. I te dusze są po prostu zbłąkane, tak? One nie wiedzą, co mają z sobą robić, ten kanał się zamyka w pewnym momencie. Zdarzają się oczywiście duchy takie, które są grzeszne, które są niedobrymi duchami. Dzisiaj będę odprowadzała wieczorem takiego jednego ducha kobiety, ale to jest rzadkość. Idąc po takich miejscach jak tutaj, praktycznie nie zdarza się, żebyśmy do domu coś przynieśli.
Czyli do galaxy na zakupy możemy iść spokojnie.
Spokojnie, myślę, że jeśli człowiek ma taką niezłomną pewność, że ma tego swojego anioła stróża i opiekuna wokół siebie i myśli o tym czasami chociaż, to jest bezpieczne. Ważne, aby nie robić żadnych dziwnych rzeczy. Mówię, nie czytać dziwnych łaciny, tak, jakichś pism, które są czasami o czarach, o czarownicach. Nie szukać guza, jak to się ładnie mówi.
Nie szukamy guza. Każdy ma anioła stróża, każdy może z nim porozmawiać.
Nie szukamy. Każda osoba, trochę wejdę tak, pozytywnie spolaryzowana, tak? Czy takiej pozytywnej osobowości ma anioła od 1 do 4 sztuk.
My czujemy je, jak myślisz, taki normalny człowiek?
A masz czasami taką sytuację, że wychodzisz z domu i mówisz, kurczę, parasol wezmę, a później mówisz, nie, nie wezmę i w połowie drogi zaczyna padać?
No tak, zdarza się.
No to jest właśnie podpowiedź anioła stróża.
Czyli powinniśmy słuchać.
Oczywiście, że tak. Nie ma czegoś takiego jak intuicja taka w takim znaczeniu, jak czasami ludzie sobie myślą, tak? Intuicja to jest najczęściej to coś, tak jak stoi z boku i mówi zrób to, nie idź tam. Albo czasami, zauważ, chcemy wyjść na jakąś określoną godzinę i szukamy czegoś, nie możemy znaleźć, denerwujemy się albo stoimy w korku. To zwykle jest po coś.
Czyli twierdzisz, że korki są po coś, dlatego że...
Oczywiście, że tak. Oczywiście no nie jest tak, że obligatoryjnie dla wszystkich, tak? Ale jeśli prześledzilibyśmy los każdego człowieka, to myślę, że przynajmniej 3-4 razy stał w tym korku z jakiegoś powodu. Na inne osoby i przy okazji.
Czyli nic się nie dzieje bez powodu.
Nic się nie dzieje bez powodu i nie ma przypadków.
Dobrze, ja Ci bardzo dziękuję. To była niesamowicie ciekawa rozmowa. Mam nadzieję, że Państwa również zainteresowała.
Ja dziękuję również.
Moim i Państwa gościem była Sylwia Jażdżewska, a właściwie Sylwia Emeya Angelisme.
Tak, dokładnie. Ludzie, z którymi pracują, znają mnie jako Emeya.
Emeya. Dziękuję Ci bardzo, Emejo, i za rozmowę.
Dziękuję również.
Ja Państwa zapraszam na króciutką przerwę i serwis informacyjny.